Francuski rząd premiera François Bayrou upadł po przegranym głosowaniu nad wotum zaufania. Przeciwko rządowi zagłosowało trzysta sześćdziesiąt cztery deputowanych, a poparło go sto dziewięćdziesiąt cztery. Premier, spodziewając się takiego wyniku, podziękował ministrom za dziewięć miesięcy współpracy i podkreślił brak wewnętrznych napięć w gabinecie. Prezydent Emmanuel Macron zapowiedział, że w najbliższych dniach powoła nowego premiera. Opozycja, zarówno Partia Socjalistyczna, jak i Zjednoczenie Narodowe Marine Le Pen, odrzuciła możliwość dalszego funkcjonowania rządu Bayrou. Le Pen wezwała do rozwiązania parlamentu i nowych wyborów, twierdząc, że kolejny centrowy gabinet pogłębi polityczny impas. Socjaliści z kolei wskazali, że to lewica powinna przejąć władzę i obarczyli Macrona winą za kryzys. Bayrou, lider centrowej partii MoDem i sojusznik Macrona, objął urząd premiera w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jego mniejszościowy rząd od początku był niestabilny i krytykowany, zwłaszcza po przedstawieniu budżetu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, zakładającego cięcia na poziomie czterdziestu czterech miliardów euro. Premier argumentował, że konieczna jest zgoda co do stanu finansów publicznych, ostrzegając przed rosnącym zadłużeniem kraju. Był on piątym szefem rządu od rozpoczęcia drugiej kadencji Macrona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Trudności w tworzeniu stabilnego rządu nasiliły się po przedterminowych wyborach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, które nie dały żadnej partii większości. Opozycja i opinia publiczna obciążają prezydenta odpowiedzialnością za obecny kryzys polityczny.